Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, I have insane news, insane news for every single Bitcoin holder out there.
I tak, mam dla Was niesamowite wiadomości. Dla wszystkich, którzy posiadają Bitcoina.
Guys, watch this video until the very end.
Obejrzyjcie ten film do samego końca.
If you watched yesterday's video, if you're actually one of the 90,000 people who watched my video yesterday, Bitcoin in, all in today, you are probably either asking yourself, wow, why does this guy have such huge balls?
Jeżeli oglądaliście moje wczorajsze nagranie i jesteś jednym z 90 tysięcy ludzi, którzy go widzieli, pewnie ocenialiście mnie jako szaleńca albo osobę z mocnymi nerwami. Powiem o mojej decyzji, czemu jestem w stanie dać wszystko na Bitcoina.
Or why is he so crazy right now?
Również przedstawię Wam moje predykcje i czego możemy spodziewać się dla ceny Bitcoina w najbliższym czasie.
I will talk about my decision. I will talk about this prediction for Bitcoin right now and what we can expect for Bitcoin right now in the immediate short term.
Potrzebuję Twojego lajka dla nowego ATH. Dosłownie teraz siedzę w dżungli obok mojej siłowni, gdzie trenuję Muay Thai.
I do need you to smash up the like button to a new all-time high. I am literally here sitting in the jungle next to my Muay Thai gym.
Jeżeli chcesz, żebym zawsze nagrywał filmiki, kiedy jest to potrzebne, nieważne gdzie jestem i co robię, polub ten film, daj mi feedback, że tego właśnie chcesz.
But if you want me to push these videos, no matter where I am, no matter what I am, to give it to you in a time-sensitive manner, I need this feedback here from you, so smash up the like button. And now let's go straight into the content.
Uwielbiam czytać Wasze opinie w sekcji komentarzy poniżej, dowiedzieć się, jakie macie zdanie na dany temat.
I always love to go down into the comment section and to see your thoughts. First of all, let's talk about the Bitcoin price.
Przechodzimy prosto do tematu, do ceny Bitcoina. Mój poprzedni film dodałem dosłownie w tym samym momencie, kiedy cena zeszła do poziomu 34 tysięcy dolarów.
Why did I yesterday, and actually go back and check it out? This video here, I uploaded literally at the low.
Wtedy mówiłem, że wchodzę za wszystko.
I uploaded this video when Bitcoin hit 35,000 US dollars, even slightly below.
Ludzie ciągle śmieją się ze mnie, przedrzeźniają mnie w komentarzach.
And I was telling you, guys, I am going all in.
Prześledźmy teraz obecną sytuację na Bitcoinie i oceńmy, co następnie może wydarzyć się na wykresie.
I had people laughing at me. I had people spitting at me in the comment section, ridiculing me. Now let's evaluate the situation and let us see what is going on for Bitcoin right now.
Wczoraj było wydarzenie, które możemy nazwać czarnym łabędziem.
And yes, we had a black swan event yesterday.
Duży szok. Spadające ceny akcji na giełdach, wydarzenie związane z Rosją i Ukrainą.
A big, big shock actually hitting the market, Russia and Ukraine.
I tak, jest to bardzo przykre.
And yes, it saddens me emotionally, but investment-wise, I am detaching my emotions from my investment decisions.
Ale jako inwestor muszę oddzielić moje emocje od podejmowanych decyzji inwestycyjnych. Dlatego wczoraj mówiłem Wam, że pomimo tych okropnych wydarzeń na świecie jest to bycze wydarzenie dla Bitcoina.
This is why I told you yesterday, this is a bullish event. It's a sad event, humanitarian wise, obviously.
Dlaczego?
It is a bullish event, however, for Bitcoin.
Zaraz Wam przedstawię te fundamentalne powody w skrócie.
And why? I want to talk about these fundamental reasons very, very shortly.
Po pierwsze, przejdźmy teraz do wykresu.
First of all, let's talk about what's going on here in the Bitcoin charts right now.
Patrząc na wykres na 4-godzinnych świecach widać, że byliśmy w spadającym kanale, ale udało nam się wybić powyżej niego.
Because what you can see on the 4-hourly time for Bitcoin is that we are still in this descending board and that we just broke out of this descending broadening wedge.
Moja poprzednia pozycja niestety została skasowana, mieliśmy fałszywe wybicie, a później było to poprzedzone dużym wcześniejszym spadkiem.
Yes, I had a trade before. It got flamed out because the bearish news were coming afterwards and the shocking news were coming afterwards.
Co nie zmienia faktu, że teraz Bitcoin powraca do swojego toru do góry.
However, Bitcoin is back on track towards the upside.
To, co teraz należy zrobić, jest ocena, czy Bitcoin pójdzie jeszcze wyżej, czy jednak zostaniemy odrzuceni przy najbliższym poziomie oporu.
And now we have to evaluate, is this run towards the upside gonna go further, or are we going to get a rejection very soon? If you are extremely bullish in the immediate short term, I do want to tell you, hey guys, maybe you sit down, you calm down, and you wait for your last confirmation, because I am myself not opening a new long position right now.
Jeżeli jesteś osobą, która jest bardzo byczo nastawiona do Bitcoina w dłuższym okresie czasowym, mogę Ci powiedzieć, żebyś usiadł i spokojnie poczekał na ostatni moment potwierdzenia. Ja sam osobiście nie zamierzam otwierać teraz żadnej pozycji na wzrosty.
If we are going here straight to the charts, you can see we got here the fake out where I myself lost my trade, stopped out.
Powracając do wykresu, tutaj właśnie było nasze fałszywe wybicie, gdzie straciłem swój trade.
But now we are going higher, and this is something I talked about yesterday.
A teraz idziemy jeszcze wyżej. Mówiłem o tym wczoraj, że to wydarzenie poruszy wszystkie rynki i może jeszcze zatrzęsie w kolejne dni.
This event will shake the markets, maybe might continue to shake the markets.
Może osoby, które są już tak byczo nastawione, są zbyt szybkie i powinny jeszcze chwilę poczekać.
Maybe people being very bullish right now for the immediate short term are a little bit too fast, should wait a little bit longer.
Co nie zmienia faktu, że ten czarny łabędź jest byczym znakiem dla Bitcoina.
But nevertheless, this whole event is a bullish event for Bitcoin. Every single time now, global fear, uncertainty, and doubt, it turned out to be a good thing for Bitcoin.
Za każdym razem w przypadku, kiedy pojawia się niepewność, wątpliwości, ostatecznie później okazuje się, że jest to dobra rzecz dla Bitcoina.
Remember, February 2020, the Black Thursday.
Dobrze pamiętacie początek roku 2020, nasz czarny czwartek.
Now we got here this breakout. We got the confirmation of the breakout. However, we did not break above the previous rejection point.
Teraz mamy to wybiciem w górę, nawet zostało ono potwierdzone.
Only if Bitcoin breaks and closes above the 40,000 US dollar level, I would only start considering the bullish price target of 41,000 US dollars here to come into place, the top of the wedge, and of course also then a potential retest of this horizontal resistance.
Jednakże nie zdołaliśmy przebić się jeszcze przed poprzednim poziomem oporu. Tylko i wyłącznie kiedy Bitcoin przebije się i zamknie powyżej poziomu ceny wynoszącej 40 tysięcy dolarów, wtedy dopiero zacznę brać pod uwagę możliwy scenariusz dobicia do targetu ceny na poziomie 41 tysięcy dolarów.
As long as this is not happening, I just want to tell you, lean back, relax, and don't be too fast with your trading decisions.
Dopóki tak się nie stanie, to chcę wam powiedzieć, żeby odejść od wykresu, odpocząć i nie być zbyt szybkim z wejściem w pozycję. Osobiście ja odsuwam się i poczekam trochę dłużej.
As I myself, right now stepping back and waiting a little bit longer.
Jednakże ta cała sytuacja jest bycza, wczoraj o tym mówiłem.
However, this whole thing is bullish. I said it yesterday. And if you don't believe me, maybe you believe Michael Saylor, who was posting it today.
Jeśli mi nie wierzysz, to może uwierzysz Michaelowi Saylorowi.
He was saying wars create inflation, cripple commerce, and make Bitcoin compelling.
Dzisiaj opublikował on post mówiący, że wojny powodują inflację, paraliżują handel i sprawiają, że Bitcoin jest atrakcyjny. Pomyślcie o tym, kiedy jest wojna, zawsze takie rzeczy jak kukurydza, paliwo, srebro, złoto, wszystkie te rzeczy nabierają na wartości.
Guys, think about it. When there is a war, we are always having things like corn, oil, silver, gold. All of these things are increasing in prices.
Rezerwa Federalna, centralne banki ułatwiają swoją politykę.
Federal Reserve, central banks are actually easing their policy.
Do tej pory mieliśmy manipulacje, zwiększone stopy procentowe, zwolnione drukowanie pieniędzy i tak dalej.
We had tapering recently, right? We had them, of course, increasing interest rates, slowing down money printing, and so on.
W czasie wojny nie mogą tego robić.
Let me sit down. With a war, they can't do this. They have to be more easy.
Muszą być bardziej łagodni.
They have to do quantitative easing in their policy.
Pozwólcie, że pokażę wam ten klip od Michaela Saylora.
And actually, let me show you this little clip here from Michael Saylor.
Posłuchajcie bardzo uważnie.
He uploaded it just recently.
Unfortunately.
Listen very, very closely.
What would you anticipate the next move being from the Fed in that case?
Co przewidujesz jako następny ruch Fedu? Zabiera to możliwość podwyższenia stóp procentowych o 50 punktów bazowych.
So this takes 50 basis points completely off the table. It takes the 8, 9 hikes that a lot of people were talking about for this year off the table.
Zabiera to 8-9 podwyżek stóp procentowych w tym roku. Moim zdaniem, na szczęście, bo mówiłem już, że nie wydaje mi się, żeby społeczność USA była w stanie żyć z takimi podwyżkami stóp procentowych.
So, because you heard me say already that I don't think the U.S. economy could accommodate and live with such slamming of the brakes of monetary policy.
To znaczy, że Fed musi być jeszcze bardziej ostrożny, będą musieli tolerować wyższą inflację.
It means the Fed is going to have to be even more careful, and it's going to have to tolerate higher inflation.
I nikt nie chce tutaj być.
Nobody wanted to be here.
Będziemy mieli bardzo niezadowalającą
We were already
There you go.
sytuację.
away from the world of first best in terms of monetary policy, and now we're
Tutaj to macie.
There you go.
going to get even further away. So we're gonna have a very sort of unsatisfactory situation when it comes to.
Tak jak widzicie, pod względem cenowym jest to bycza sytuacja dla Bitcoina.
As you can see, actually, this is just price-wise, right? Not ethically or anything else.
Cofając się 2 lata temu do czarnego czwartku, jeśli wtedy kupiłeś Bitcoina, kiedy spadł z 9000 o 6000 dolarów niżej, mogłeś niby poczekać, może złapałbyś dołek na poziomie 3800 dolarów, ale tylko 2 tygodnie później cena była o wiele wyżej.
Price-wise, this is a bullish event, of course, for Bitcoin. Just beam yourself back 2 years ago to the Black Thursday. If you had bought Bitcoin there when it jumped from 9,000 to like 6,000 US dollars, well, you could have waited. Maybe you would have bought Bitcoin at 3,800 if you really catch the bottom. But just like 2 weeks later, the price was already much, much higher.
Teraz mamy podobną sytuację.
It is a similar situation right now.
Tak, możemy spaść niżej, a może jednak nie spadniemy, jednakże największym kosztem może być koszt niewykorzystanej okazji.
Yes, we might go lower, we might not go lower. However, the biggest cost might be opportunity cost. If you are continuing to stay on the sidelines and you are going to miss the low for Bitcoin, whether it was yesterday when I uploaded my online video, whether it's in 2 weeks when we are jumping down to 3,000 or whatever, the low is in or it's close.
Jeśli cały czas będziesz stał z boku i przegapisz dołek na Bitcoinie, nieważne czy był on wczoraj, jak publikowałem wideo, czy może za 2 tygodnie, to dołek już mieliśmy lub jesteśmy blisko dołka.
And this is just something I wanted to tell you.
To jest to, o czym chciałem wam powiedzieć.
Don't freak out.
Nie panikujcie.
Of course, all my love, all my appreciation out to people in Ukraine, to every single one in the world.
Oczywiście całą moją miłość przekazuję Ukraińcom i wszystkim osobom na tym świecie. Kochajcie się, twórzcie pokój, nie róbcie wojen.
Make love, <laughs> make peace, don't make war.
Podpisuję się pod tym dwoma rękoma.
I truly stand for that with my hand. That's why I'm tweeting a lot about that recently.
Dlatego też ostatnio bardzo dużo o tym tweetuję. Mam nadzieję, że też tak samo myślicie.
And yeah, I truly hope you are following that thought process as well. Thank you so much for watching. We are going to see each other very soon at the next one of MM Crypto.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto.
And as always,
I jak zawsze, bye bye.
bye-bye.